W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej rozpoczęła działalność wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego, pielęgnacyjnego i wspomagającego. O takie miejsce od lat zabiegało miasto Stalowa Wola.
Od kiedy podjęliśmy decyzję o rozbudowie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, już wtedy pojawił się pomysł, żeby właśnie w tym obiekcie zlokalizować wypożyczalnię dla sprzętu rehabilitacyjnego. Współpracowaliśmy intensywnie z dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panem Piotrem Pierścionkiem, który sugerował, że wśród mieszkańców są takie propozycje, są takie zapotrzebowania, żeby właśnie powstała wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego, pielęgnacyjnego, wspomagającego, takie, które byłoby pomocne na każdym etapie powrotu do zdrowia. Uznaliśmy, że właśnie przy tym obiekcie, przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej jest to najbardziej efektowne miejsce do tego, żeby wskazać je mieszkańcom na wypożyczalnię, żeby można było tutaj podejść blisko i wypożyczyć ten sprzęt.
Wypożyczalnia powstała w ramach zrealizowanego przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie projektu.
Doszliśmy do, do porozumienia z Powiatowym Centrum Pomocy, Pomocy Rodzinie, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jeżeli to oni napiszą wniosek przy naszym udziale, bo myśmy brali czynny udział w pisaniu tego wniosku, pomagaliśmy, oczywiście odwiedzaliśmy też inne wypożyczalnie, żeby sprawdzić, jak one funkcjonują, jak sobie dają radę, jaki sprzęt jest naj, najchętniej wypożyczany, jaki jest najbardziej potrzebny. I konsekwencją tego był wniosek złożony po, przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Zgoda pana prezydenta oczywiście na udostępnienie bezpłatne tych pomieszczeń i mamy wreszcie w naszym mieście, w naszym powiecie wypożyczalnię, która będzie służyła też mieszkańcom Stalowej Woli. Dopóki w rodzinie się nie zdarzy nic złego, to my tego nie, nie widzimy. Natomiast jeżeli coś się zdarzy, to zaczynają się poszukiwania i y, szukanie pomocy, gdzie można taki sprzęt pożyczyć. Na, w naszym mieście tego brakowało i, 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 i dobrze, że to się stało, że, je, że ona jest.
Placówka mieści się na poziomie minus jeden w budynku Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Dmowskiego jeden. Zatrudnia wyspecjalizowanych fizjoterapeutów, którzy w razie potrzeby sprzęt dowiozą do domu i pokażą, jak z niego skorzystać. Wśród ponad pięciuset sprzętów znajdują się między innymi materace przeciwodleżynowe pneumatyczne, łóżka rehabilitacyjne elektryczne, rowery stacjonarne, wózki inwalidzkie czy jakże potrzebny do transportu osób niechodzących schodołaz kroczący. Wypożyczenie sprzętu jest bezpłatne, a korzystać z niego mogą wszyscy mieszkańcy powiatu stalowowolskiego.
Pierwsze kroki trzeba skierować do nas, przyjść do pracowników, dadzą cały komplet dokumentów, jakie trzeba wypełnić. Dla nas, jeśli chodzi o wypożyczenie, najważniejszym, ale nie jedynym dokumentem będzie zaświadczenie lekarza rodzinnego lub specjalisty o konieczności wypożyczenia sprzętu. Jakiego, to już lekarz określa. I jeszcze raz powtarzam, pod, na drugiej stronie tego zaświadczenia jest napisane, jakim sprzętem dysponujemy i z tego katalogu lekarz może wybrać. Czas oczekiwania, czas wypożyczenia jest sześć miesięcy, można go wydłużać. Jeżeli będzie to dłuższe wypożyczenie i będzie kolejka oczekujących, na pewno będziemy starali się, aby ten sprzęt po jakimś okresie czasu wypożyczenia do nas wrócił. Gwarantowane jest sześć miesięcy i konie, i wydłużenie o następne kilka miesięcy. Natomiast później to już zachęcałbym do tego, aby zgłosić się do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Dysponujemy środkami P F R O N i wtedy możemy do taki, taki lub podobny sprzęt dofinansować do zakupu. Jeżeli będzie to długotrwałe, klient, pacjent nie rokuje poprawy, będzie wymagał już tego sprzętu ciągle. Każda osoba, która będzie wypożyczać sprzęt, przy zwrocie będzie obowiązana go wyczyścić, przywrócić mu stan, w którym wypożyczała. Natomiast z naszej strony jest też później jeszcze ponowne wymycie, dezynfekcja, przygotowanie dla następnego wypożyczającego.
Sprzęt, jak zapowiedział dyrektor, będzie co roku dokupywany w zależności od potrzeb mieszkańców.